Jesteśmy już dzisiaj po czytaniu dla trygonu ognia, ziemi, wody. No to czas teraz przyszedł na ostatni trygon, czyli powietrze. I to jest właśnie czytanie dla Was. Drogi bliźniaku, droga bliźniaczko, dla Ciebie mam przepiękną kartę dziesiątki kielichów. Widzimy na niej rodzinkę, która, mówiąc kolokwialnie, zwiewa przed takim pięknym, prawdopodobnie letnim, ulewnym deszczem. I o ile ci rodzice prawdopodobnie tych dzieci bardziej się chyba martwią o swoje fryzury, to dzieci aż się kołyszą z radości na boki, że zmokną. Na pewno pamiętacie taki czas, jak byliśmy mali i jak się cieszyliśmy z takich rzeczy. Mam nadzieję, że jeszcze niektórzy z nas potrafią, że deszcz pada, albo że słonko świeci, albo że pierwszy śnieg spadł i że można iść na sanki. To jest karta kultywowania, pielęgnowania, cieszenia się pełnią szczęścia. Tutaj na tej karcie akurat szczęścia rodzinnego. Karta pełni. No i albo, drogi bliźniaku, droga bliźniaczko, już to masz, albo to ci chodzi po głowie w pełni, w której możemy być bardziej wrażliwi, bardziej uduchowieni, no bardziej też oczywiście kłótliwi, tak jak to my po ludzku potrafimy, no i bardziej tacy pobudzeni, ale pełnia też potrafi wyczerpać, pamiętajmy o tym. No to bliźnięta, dziękuję. I teraz waga. Waga, karta środkowa. Zobaczcie. No, jest to karta sprawiedliwości. Zobaczcie, ten bardzo młody władca trzyma, co w ręce trzyma. W jednej wypuszcza gołąbka pokoju z gałązką oliwną, czyli wysyła znak pokoju, a w drugiej trzyma waszą wagę z waszego znaku zodiaku. No lepiej nie mogliście dzisiaj, nie mogłyście wybrać. I zobaczcie, troszkę karty zasłaniają, ale ma u swoich stóp ten młodzieniec porzucony miecz. Więc być może to jest, Wago, taka wskazówka dla Ciebie, żeby porzucić jakieś niepotrzebne potyczki słowne, zwłaszcza w czasie pełni, i spróbować pokojowo oddziaływać na otoczenie i być właśnie sprawiedliwym. I wtedy oczywiście w codziennych relacjach z ludźmi, bo nie każdy jest pewnie z nas władcą na tronie, a niekoniecznie właśnie wdawać się w jakieś utarczki, bo to zazwyczaj wypala obie strony, jeśli jest konflikt. No i szukaj tej sprawiedliwości, a może sam, sama ją znajdziesz.
No to droga Wago, dziękuję. Teraz ostatni znak dzisiaj, czyli wodnik, wodniczka. Piękna karta dwójki pucharów. Jedna z dwóch kart, która w ogóle firmuje całą tę talię Before Tarot, z której czytam. Wodniki są ciężkie w relacjach, to chyba wiedzą wszyscy, ale są też fantastyczne. Może tak być, że niektórym z wodników chodzi po głowie nawet zaręczenie się. A te, które tego nie zrobiły, a może i nie zrobią, myślą być może w pełni, podobnie jak bliźnięta, przed chwileczką omawiane, o tym, żeby poszukać czegoś więcej w związku, o takiej duchowości, o takim połączeniu i duchowym, intelektualnym, takim pełnym, holistycznym, nie tylko takim fizycznym i opartym na zmysłach. Bo ta dwójka młodych bardzo ma się ku sobie i prawdopodobnie za chwileczkę się zaręczy w tej karcie. Piękna karta miłości. No to co, drogi trygonie powietrza, bardzo spokojnej, dobrej pełni, najlepiej bez żadnych konfliktów. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie.